To Widzew.
Franciszek Smuda opuści Widzew, to kto przyjdzie na jego miejsce? W Łodzi po cichu wymienia się kandydatury Grzegorza Lato, Bronisława Waligóry i Władysława Żmudy. Jednak działacze Widzewa zawsze zaskakiwali swoich kibiców i tak naprawdę przy Alei Piłsudskiego możemy spodziewać się każdego, nawet Zbigniewa Bońka.
W tym miejscu absolutnie nie chciałbym się wypowiadać w żaden sposób, dlatego że, tak jak już powiedziałem wcześniej, jest to na razie oferta czy propozycja.
Ja nie mam, proszę pana, kontraktu tutaj w Widzewie, ja mogę w każdej chwili odejść.
Smuda się tak nie odejdzie szybko.
Na razie, jak pan widzi, jestem w Widzewie i jestem dobrej myśli, że będę w Widzewie.
Tak mówią łodzianie, dla których rozstanie ze
I przed tym spotkaniem nie ma mowy o angażowaniu nowej osoby do prowadzenia naszego zespołu. Władze klubu spotykają się dziś wieczorem. Wtedy przedyskutujemy aktualną sytuację w klubie i ewentualne kroki.
Zatem nic nie jest jeszcze pewne. A w tym serwisie sportowym to już wszystko.
Kibice obu drużyn nie darzą się sympatią.
Jak ja jechałem do Łodzi, to butelkami z benzyną rzucali w pociąg.
Po meczu to nie wiadomo. Zobaczymy.
Dodatkowo bezpieczeństwa
Widzew. A w Łodzi niektórzy kibicują.
Oczywiście, że Legii Warszawa. Myślę, że pokona widzewski klub.
Wy jutro za?
Widzewem!
I jaki będzie wynik?
2-1 dla Widzewa!
Wszyscy tak sądzicie?
Tak!
W takim dużym... A tutaj także kibice ŁKS-u, a ty komu kibicujesz?
Ja kibicuję Legii.
I jaki jutro będzie wynik?
Legia na pewno wygra.
Trenerzy i piłkarze ŁKS-u myślą jednak trochę inaczej.
Najlepszy rezultat uważam w dniu jutrzejszym by był dla nas remisowy.
Patrząc w tabeli, najlepszy był, mi się wydaje, remis.
Kto jutro wygra? Widzew, Legia, a może ŁKS? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Przypominam, jutro.
Zaraz i
Dla Was będzie przygotowywał materiały.
Bogusław Potoniec, przez ostatnie 7 lat spotykałem się z Państwem na antenie Radia Łódź. Teraz, mam nadzieję, będziemy spotykać się w łódzkich faktach.
Marzanna Zielińska, jestem reporterką. Już dziś będą mogli Państwo zobaczyć moje pierwsze relacje. Zapraszam do oglądania faktów.
Małgorzata Chruścielewska. Od dziś będziemy się spotykać codziennie. Zapraszam Państwa do oglądania faktów.
Michał Sieczko, to ja będę informował Państwa o najważniejszych wydarzeniach sportowych. Do zobaczenia.
Już za chwilę w Faktach Łódź zobaczycie, co najważniejszego działo się dziś w naszym mieście. Spotkamy się w Faktach już za kilkanaście sekund. Do zobaczenia.
20 lat czekałem na ten historyczny moment, kiedy polska piłka nożna uzyskała wspaniały sukces.
Tomaszewski, o którym mówi się, że 17 października 1973 roku zatrzymał Anglię na Wembley, wybrany został do jedenastki najlepszych graczy w Europie lat 70.
Miesiąc temu zadzwonił do mnie Włodek Lubański i zapytał się, czy przyjmę propozycję występu w drużynie Europy przeciwko drużynom Belgii i Holandii z okazji losowania piłkarskich Mistrzostw Europy, które odbędą się w Belgii 17 stycznia.
Tomaszewski zaproszenie przyjął i rozpoczął treningi.
Zacząłem biegać trochę rano na stadionie Łódzkiego Klubu Sportowego, żeby powiedzmy no, zrzucić trochę wagi, bo w tej chwili łatwiej mi przeskoczyć niż obejść. No i może to i dobrze, bo <laughs> zasłonię swoją posturą bramkę, ale nie, no tak na poważnie to naturalnie chcę się jak najlepiej przygotować do tego meczu, bo no, szlachectwo zobowiązuje.
A ja zobowiązuję się, że kolejne doniesienia sportowe już o 23:00. Do zobaczenia. Serwis sportowy, Michał Sieczko, dobry wieczór. Koszykarki ŁKS Żywiec w środę w drugiej rundzie Pucharu Ronchetti w Niemczech zmierzą się z tamtejszą drużyną DJK Oliver Würzburg. Koszykarki DJK w tabeli niemieckiej ekstraklasy zajmują szóste miejsce. W kadrze mają dwie zawodniczki z Ameryki Północnej, Amerykankę Giffin i Kanadyjkę Flower. Mirosław Trześniewski, trener ŁKS Żywiec, jednak sporo wie na temat swoich przeciwniczek.
Otrzymamy taśmę z Francji, z meczu Bordeaux-Würzburg, także będziemy mieli rozeznanie. Ponadto mamy kilku znajomych, którzy mieszkają na stałe w Niemczech i obserwowali mecze. Między innymi dzisiaj będę rozmawiał z trenerem Cynkierem, którym żeśmy razem współpracowali w Pabianicach.
Łodzianki lubią wygrywać mecze w końcówkach. Oby w Niemczech nie doszło do tak nerwowych ostatnich minut gry, jak chociażby w meczu z Color Cup Rybnik.
To są już takie, bym powiedział, standardy, jak trenerzy mówią, trenerzy żeńskiej koszykówki. Kobieta zmienną jest, wszystko się może zdarzyć.
Koszykarki trenują i grają, a piłkarze nareszcie mogą odpocząć. Należy się to na pewno obydwu łódzkim zespołom pierwszoligowym. Zobaczmy, jak do rundy wiosennej przygotowywać się będą piłkarze ŁKS Ptak. Piłkarze z Alei Unii przygotowania rozpoczną tradycyjnie 5 stycznia badaniami lekarskimi. Potem wyjadą na zgrupowanie zespołu do Brennej. Jednak to nie wszystko, co sobie zaplanowali.
Chcielibyśmy 13, 14 bądź 15 wyjechać Ja wiem, w lepszy klimat i 10-12 dni przebywać i grać no, w warunkach dobrych. Nie wiem, czy to będzie Malta, być może Izrael, być może Cypr, ale chcielibyśmy nie być gorsi zarówno od Legii, jak i od Widzewa, bo wiemy, że te zespoły, jak i Polonia Warszawa, wyjeżdżają na zachód w lepsze warunki klimatyczne i również my byśmy chcieli potrenować w takich warunkach.
Niezwykle trudne w tym roku będzie wytypowanie pierwszej trójki naszej ekstraklasy. ŁKS-iacy są jednak dobrej myśli.
No chciałbym, żeby ŁKS był na pierwszym miejscu, ale rozsądek podpowiada mi, że jednak Legia, ŁKS, Widzew.
Ciekawe, co o takiej kolejności sądzą działacze, kibice i trenerzy Widzewa. I na koniec sportowe propozycje na weekend. Koszykarki ŁKS Żywiec jutro o 17:30 we własnej hali podejmować będą Perfopol Starachowice. Również jutro o 17:30 i w niedzielę o 11:00 piłkarze ręczni San Pellegrino we własnej hali również podejmować będą szczypiornistów Warszawianki. Siatkarki Startu Heros w sobotę o 17:00 i niedzielę o godzinie 11:00 spotkają się z zespołem Mikee Węgrów. Od 9:30 w hali ŁKS-u odbywać się będzie mikołajkowy turniej piłki nożnej. Ze wszystkich tych imprez relacje jutro w Faktach Sportowych o godzinie 18:15 i w niedzielę również o tej samej porze. Na dziś to wszystko. Dobranoc. Bardzo.
Jak bardzo?
Bardzo, bardzo uwielbiam fryzjerów. Sprawia mi to ogromną przyjemność, kiedy ktoś podcina moje włosy.
Co dzisiaj dostałeś? Co znalazłeś dzisiaj w skarpetce?
Jeszcze nic, ale mówiąc językiem sportowym, nieoficjalnie dowiedziałem się, że to ty wylosowałeś los z moim nazwiskiem.
No, nie potwierdzam tej informacji, bo my, proszę Państwa, w poniedziałek organizujemy tutaj sobie takie wewnątrzredakcyjne Mikołajki. Wtedy dowiesz się, kto cię wylosował i co dostałeś. Na dziś w Faktach to już wszystko. Jutro kolejne Fakty Łódź o godzinie 18:15. Do widzenia.
W turnieju dzieci podeszły bardzo poważnie. Najbardziej cieszyły się w przeciwieństwie do piłkarzy ligowych otrzymaniem żółtej kartki. Trenerzy próbowali nawet przekupić sędziów. Jak nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, w tym przypadku w grę wchodziło około 50 milionów starych złotych. Pieniądze jednak nie pomogły. Drużyna z Karolewa przegrała z Koniczynką 0-3. Zdarzały się i przykre sytuacje, ale radość po zdobyciu bramki była ogromna. Na turnieju pojawił się oczywiście święty Mikołaj, który rozdawał cukierki. Średnia wieku naszej ekipy była chyba za wysoka, bo Mikołaj w prezencie chciał dać nam rózgę.
I na koniec informacje z ostatniej chwili. Koszykarki ŁKS Żywiec po pierwszej połowie prowadzą 39-27 z Perfopolem Starachowice. Siatkarki Startu Heros w meczu z Nike Węgrów prowadzą 2-1 w setach 15-13, 15-10 i 9-15.
Wygrali.
Tak, podobno wygrali. O tym i o naszych koszykarzach i także o naszych koszykarkach oczywiście drużyny ŁKS Żywiec już za chwilę w serwisie sportowym.
Dużo się dziś działo w Łodzi sportowego?
Tak, działo się sporo, grały koszykarki z Starfoods Prospan Pabianice. W Würzburgu o 20 rozpocznie się mecz drugiej rundy Pucharu Ronchetti, w którym właśnie drużyna ŁKS Żywiec spotka się z DJK, ale o tym już za chwilę.
No właśnie, sport za chwilę. Do zobaczenia Państwu, dziękuję. O 23 spotka się z Państwem Małgorzata Chruścielewska.
Serwis sportowy, Michał Sieczko, dobry wieczór. Od skandalu rozpoczął się wyjazd koszykarek ŁKS-u na mecz drugiej rundy Pucharu Ronchetti, w której drużyna ŁKS Żywiec spotka się w Würzburgu z tamtejszym DJK St. Oliver. Na miejscu jest Piotr Galiński. Sportowy, Michał Sieczko, dobry wieczór. Hertha Berlin zainteresowana jest pozyskaniem piłkarza GKS-u Katowice Adama Ledwonia. Finansowo mógłby na tym skorzystać Widzew, ale działacze z Alei Piłsudskiego najwyraźniej tego nie chcą. Adam Ledwoń, piłkarz GKS Katowice, otrzymał ostatnio ofertę gry w Beniaminku Bundesligi Hercie Berlin. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że Ledwoń ma także podpisany kontrakt z Widzewem. W przypadku kupienia przez Hertę Ledwonia łódzcy działacze postąpią stanowczo.
Wtedy wystąpimy, wie pan, do Europejskiej Federacji Piłki Nożnej w Genewie z wnioskiem o unieważnienie tego kontraktu i zrobi się afera międzynarodowa po prostu, dlatego że UEFA na pewno stanie po naszej stronie, bo ten zawodnik już podpisał jeden kontrakt, kiedy miał ważną umowę z nami, czyli ze swoim klubem dawnym, czyli wówczas GKS Katowice, no i teraz zrobił to ponownie.
Czyim piłkarzem jest Adam Ledwoń, to wyjaśni się dopiero w styczniu. Jednak działacze Widzewa twierdzą, że bez względu na to Ledwoń i tak, i tak do Berlina nie odejdzie.
Polskich trenerów piłkarskich przestanie być trenerem mistrza Polski. W studiu Faktów Łódź w Łodzi oczywiście jest Michał Sieczko. Michał, czy to się potwierdza? Czy wiadomo już, że Franciszek Smuda nie będzie trenerem Widzewa?
W tej chwili na stadionie Widzewa ważą się losy trenera Franciszka Smudy. Od godziny 17 trwa tam spotkanie Smudy z prezesem łódzkiego klubu Ludwikiem Sobolewskim. Po tym spotkaniu trener Franciszek Smuda ma odpowiedzieć ostatecznie na pytanie, czy pozostaje on w dalszym ciągu szkoleniowcem łódzkiego klubu.
Jeszcze kilka dni temu Smuda zapowiadał, że odejście z Widzewa Andrzeja Grajewskiego równoznaczne jest z jego odejściem z Widzewa. Smuda powiedział nam w Faktach Łódź niedawno, że właśnie postąpi tak, jeżeli Grajewski odejdzie z klubu. Natomiast wczoraj Andrzej Grajewski w sportowym wydaniu Faktów Łódź zapowiedział, że ostatecznie żegna się z łódzkim klubem. Postaramy się teraz połączyć bezpośrednio z trenerem Franciszkiem Smudą, który właśnie w tej chwili obraduje na stadionie Widzewa z Ludwikiem Sobolewskim. Panie Franciszku? Halo, halo? Nie możemy niestety uzyskać połączenia, zatem może nastąpi to za chwilę. Mamy już sygnał, poczekajmy jeszcze chwilę. Być może Franciszek Smuda odbierze telefon. To spotkanie rzeczywiście w tej chwili jest bardzo nerwowe. Jest tam wielu dziennikarzy, wielu oczekuje odpowiedzi od trenera łódzkiego klubu, bo jeżeli odszedł z niego Andrzej Grajewski, to być może odejdzie Smuda. A co wtedy stanie się z Widzewem? No właśnie niektórzy w Łodzi sądzą, że wtedy trenerem łódzkiej drużyny zostanie do tej pory drugi szkoleniowiec Widzewa Andrzej Pyrdoł, natomiast jego asystentem były bramkarz Widzewa Tomasz Muchiński. Z drugiej jednak strony słyszymy, że widzewiacy mają zamiar zaproponować posadę trenerską drugiemu szkoleniowcowi łódzkiego klubu sportowego Markowi Dziubie. Niestety trener Franciszek Smuda najwyraźniej nie odbiera telefonu, zatem o tym, czy został on w dalszym ciągu trenerem łódzkiego Widzewa, postaram się poinformować Państwa w sportowych faktach o godzinie 20. Do zobaczenia.
Telewizja TVN słynna jest z tego, że dużo w niej koszykówki. U nas w redakcji też jest bardzo wielu kibiców koszykówki i w związku z tym od wczoraj wszyscy żyjemy wielką wiadomością. Michael Jordan przyjedzie do Łodzi. O tym po co Michał Sieczko, ale może coś zdradzisz już teraz.
No właśnie, zastanawialiśmy się tak naprawdę, czy mówić Państwu o tym dzisiaj, czy też poczekać do jutra, bo zapewne większość z Państwa nie uwierzy, gdyż powie, no tak, robią sobie z nas jaja, prima aprilis, wciskają nam, że Jordan będzie w Łodzi. Otóż nie, naprawdę Jordan będzie w Łodzi i jutro więcej informacji na temat tego, a zresztą dzisiaj sami Państwo się przekonacie, bo wczoraj połączyliśmy się z samym wielkim Michaelem Jordanem.
A zatem zapraszam na niezwykle ciekawy sport. Do zobaczenia o 23:00.
Serwis sportowy, Michał Sieczko, witam Państwa. No właśnie, tak naprawdę długo zastanawialiśmy się, czy mówić o przyjeździe Michaela Jordana do Łodzi dzisiaj, czy też jutro, bo to chyba największa sensacja związana ze sportem od kilku dobrych lat w Polsce. Dokładnie w Łodzi 15 kwietnia pojawi się sam wielki gwiazdor koszykówki NBA Michael Jordan. Powód wizyty jest bardzo prosty. Otóż w Łodzi otwarty zostanie największy w Polsce sklep firmy Nike. Otworzy go sam Jordan. Wczoraj wieczorem skontaktowaliśmy się z Michaelem, który potwierdził tę informację.
Hi, this is Michael Jordan, and you're watching TVN. Next week, I will be here to open a new Nike store, April the 15th. So please come and Join me as I open the store. Well, next week I'm coming here, and I'm looking forward to seeing a few things in Poland. I have a friend here. His name is Tyrese Walker. I know him pretty well, so I'm looking forward to seeing him also.
Michael Jordan mówił o Tyrese'ie Walkerze. Oczywiście Tyrese Walker to koszykarz Mazowszanki PKS Pruszków. Zatem jutro więcej informacji o przyjeździe Michaela Jordana do Polski. A właśnie z okazji jego przyjazdu proponujemy Państwu obejrzenie najefektowniejszych akcji w wykonaniu Michaela Jordana. Klubu Sportowego z warszawską Legią.
Wspaniały doping kibiców, słyszę w tle chóralne śpiewy kibiców. Pewnie dlatego mieliśmy problemy z dźwiękiem, pewnie dlatego nie było cię słychać. Niesportową część mamy już za sobą, powiedz teraz krótko o tej sportowej. Jaki jest wynik, jeżeli padły bramki, kto strzelił?
W tej chwili w Łodzi 74. minuta spotkania. ŁKS prowadzi z Legią 2-0. Pierwszą bramkę łodzianie zdobyli już w trzeciej minucie z rzutu karnego. Strzelcem bramki Tomasz Kłos. Druga w 68. minucie, a jej autorem Mirosław Trzeciak.
Dziękuję ci bardzo.
ŁKS-u z Legią Warszawa zakończył się. 20 tysięcy widzów na stadionie Łódzkiego Klubu Sportowego szaleje w tej chwili z radości. ŁKS pokonał warszawską Legię 3-0. A jak to wszystko się zaczęło? Już w trzeciej minucie meczu faulowany w polu karnym był Mirosław Trzeciak. Faulował go Jerzy Wojnecki i do piłki podszedł Tomasz Kłos. Dlaczego do piłki? Otóż sędzia oczywiście podyktował rzut karny. Tomasz Kłos pokonał Zbigniewa Robakiewicza i było 1-0. Drugą bramkę łodzianie strzelili w 68. minucie, a jej autorem był tym razem ten, który był faulowany w 1 w polu karnym, Mirosław Trzeciak. I trzecia bramka, która przypieczętowała zwycięstwo Łódzkiego Klubu Sportowego. Rafał Niżnik wbiegł w pole karne na minutę przed zakończeniem spotkania. Lekko uderzył piłkę, a ta przeleciała pomiędzy nogami bramkarza warszawskiej Legii Zbigniewa Robakiewicza i wylądowała w siatce drużyny Legii. Zatem ŁKS pokonał warszawiaków 3-0 i znacznie przybliżył się do zdobycia w tym roku tytułu Mistrza Polski. Z Łodzi dla Faktów Michał Sieczko. Ale nie wiadomo, czy dojdzie do meczu z Manchesterem United.
Dziękujemy bardzo.
Przed momentem agencja prasowa Reuters podała dość smutną, myślę, depeszę dla wszystkich kibiców z Łodzi. Otóż jeżeli do 7 sierpnia minister sportu Jacek Dębski nie odwiesi wszystkich działaczy PZPN-u, wtedy zarówno reprezentacja Polski, jak i wszystkie kluby uczestniczące w europejskich pucharach zostaną z nich po prostu zdyskwalifikowane. To chyba jednak Nie najlepsza wiadomość. A minister Dębski powiedział przed momentem, pan Paweł Krzykowski, rzecznik prasowy Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki, zapewnił, że minister Dębski działaczy PZPN-u z pewnością nie odwiesi.
Odnoszę wrażenie, że jakieś dziwne fatum wisi nad łódzkimi zespołami. Wcześniej z Widzewa wycofał się pan Andrzej Grajewski, teraz pan Ptak zapowiada swoje odejście.
To prawda.
Jakiś pech.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Może nie warto być mistrzem Polski.
No nie wiadomo, oby to wszystko jakoś się rozwiązało i rzeczywiście ŁKS zagrał z Manchesterem, bo przecież wtedy stadion przy Alei Unii na pewno zapełniłby się po brzegi. Dziękuję bardzo za uwagę. To wszystko w sporcie. Zapraszam na informacje. Piotr Sławiński.
Przechodzimy do kolejnych wiadomości.
Nasi paraolimpijczycy zdobywają w Sydney kolejne medale. Druga runda Pucharu UEFA rozpoczęła się dla Wisły bezbramkowym remisem. W Manchester drugi dzień Mistrzostw Świata w kolarstwie torowym. Janusz Zadura, dobry wieczór, zapraszam na serwis sportowy. Rozpoczynamy od informacji o kolejnych dobrych startach polskich paraolimpijczyków. W minionym dniu